Do wody i w tym momencie jest szok. Tutaj trzeba...
Trzymać głowę nad wodą. Starać się, żeby głowa się nie zanurzyła. Głowa nad wodą. Głowa nad wodą. On wam pokazuje w tym momencie, jak wykorzystać plecak do tego, żeby się unosić. Teraz wychodzi. No jest to, będzie tyle trwało mniej więcej, tak? Ale teraz technika, jak wyjść?
To chwilę musi w wodzie być potrzymany przy tym czas.
To też, panowie, za krótko też nie można być, bo to może mieć gorsze skutki niż będziecie dłużej.
O, wychodzi, wychodzi.
Zobaczcie, nogi, pracują nogi, jak foka. I teraz idzie, i teraz zobaczcie, co dalej robi.
Dalej teraz ścieżka zdrowia.
Panowie, pierwsze kroki po wyjściu, to jesteście jak w ołowianych bucikach. To nie jest tak, że on jest taki wolny, tylko zobaczycie, że to się tak łatwo nie idzie.
No, bardzo dobrze.
Spokojnie, jemu już jest ciepło.
Widać. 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 Jest rozpalony.
W tej chwili podstawową rzeczą po wyjściu z wody jest zapalenie ogniska.
Panowie, czas leci. Działa na niekorzyść.
12 minut.
Dlatego
Carlos, uważaj, nie?
panowie trzeba, że tak powiem, działania podjąć bardzo szybko.
Tak, spokojnie, patrzycie, co się dzieje na razie.
Tu panowie, przygotowany sprzęt.
12 minut.
Musicie rozpalić ogień, bo w działaniach nie będzie, że zaraz gdzieś sobie wrócicie.
Spokojnie, on ma 22 minuty.
Tylko panowie, ja jestem na baterii, inaczej.
Jest na sterydach końca.
A poza tym robiłem to już i, że tak powiem, mam troszkę lepsze pojęcie na ten temat.
Patrzcie, co robi, patrzcie, co robi, no.
Musicie panowie rozpalić ogień. Ja tu mam korę brzozową przygotowaną wcześniej. I panowie, kora
Dziękuję.
Iskra jest.
brzozowa, jak wszyscy wiemy, pali się nawet jak jest mokro. Musicie panowie sobie to, że tak powiem, przygotować. Oczywiście to tylko tak pokażemy, żebyście wiedzieli co i jak, ale ogień trzeba rozpalić i to duży.
Każde zapałki działają, to nie ma znaczenia. Zobaczcie, jak mu ręce chodzą. To jest największy problem. Zobaczycie, że nie traficie w tarkę, kurwa, na pudełko.
Ja na pewno nie tak.
Ale zobaczcie, jak on sobie przygotowuje. Oparł dłonie, zasłonił.
Ogień życia.
Pali się.
I już panowie jadę z tematem, prawda?
Czarny dym, pali się.
Zostało tylko tak.
Dobra, już.
Tutaj mamy. No i teraz to.
Pierwszy etap ćwiczenia zaliczony, czy tam drugi. Jedziemy dalej. On się teraz szybciutko przebiera. Już się tym w ogóle nie interesujecie, zapominacie.
Jedziemy z tematem.
Wszystko odpowiednio jest zabezpieczone, niezależnie od tego, czy macie w planie pokonanie wody, czy nie. Tak powinien być przygotowany plecak do poruszania się w takich warunkach, w jakich jesteście.
Te pokrowce takie nieprzemakalne bardzo dobrze służą.
Tak.
Albo taki jeden całkiem drugi.
Zwykłe worki 120-litrowe spełniają swoje zadanie.
Oczywiście ogień się grzeje.
Tak, oczywiście ogień się pali. W normalnych warunkach to byście suszyli ten drugi komplet, żeby go mieć znowu gdzieś do wykorzystania, tak? A Karola jest kawałek.
Panowie, zwracam uwagę, że to od góry rozbieramy się.
O.
Nie tak, że
Pamiętajcie i panowie najważniejsze, od razu łeb.
Kolejność jest ważna.
Od razu łeb. Było, panowie, mówione. Ja tu sobie tak pozwolę trochę omawiać w międzyczasie. Panowie, przez głowę najwięcej ucieka,
40% głową.
Ciepła.
że tak powiem, temperatur dodatnich. I zaraz, panowie, jak się będziecie wycierać, od razu czapka i od góry.
Różnie mówię. Jak się chłopacy w nocy obudzą na żołnierzu, panowie pół wyższe
I jedziemy wytrzeć się, wytrzeć i już zakładać po kolei
tak
No głowa najwięcej ciepła wychodzi.
cieplutkie i coraz lepiej
A ja was dzisiaj będę w nocy lukał, bo sobie spajka zabezpieczyłem.
wtedy, że tak powiem. Łapy mi już skostniały, panowie, i już nie czuję palców od trygubów, już nie czuję.
Zobaczymy.
Już nie czuję, bo źle mi się chwyta, źle mi się zapina. Dlatego tutaj, panowie, wszystko.